Już ci powiedziałam, moja odpowiedź brzmi nie.
To koniecznie trzeba wypolerować. Luxor mógłby to zrobić, ale jest uczulony na pastę.
Wybacz, Tut, musisz sobie poradzić. Idę jeździć na desce.
Z tym niezdarnym śmiertelnikiem, który tak wolno mówi?
Bardzo śmieszne. Wiesz, jak mu na imię? Jake! Luxor, zrób coś dla mnie. Zabierz stąd tego obdartusa, błagam!
Panie, oczyszczę twoje nakrycie głowy po kociemu.
Ech, zgadzam się, tylko żebyś mi nie zostawił żadnych lepkich smug.
Niech tylko Jake to zobaczy.
O!
Kate?
Och, cześć, Kleo. Wróciłam.
Nie, tylko nie ona!
Tutenstein.
Po co wróciła? A niech to!
Nieodparty urok.
Przepraszam, wasza niechlujność, nie zasłużyłem na aż tak miękkie lądowanie.
Kleo, odnoszę wrażenie, że dzieje się z tobą coś niedobrego. Powiedz faraonowi, co się stało.
Kate! To przez Kate moje życie straciło sens.
Uraziła cię? A zatem wtrącę ją w otchłań wiecznych tortur. Proszę, i po kłopocie. Ale czemu ona cię tak irytuje?
Znam Kate od zawsze. Uganiała się za każdym chłopakiem, którego lubiłam. Dosłownie za każdym.
Przeprowadziła się i koszmar się skończył, ale wróciła i ugania się za Jake'iem.
Otchłań wiecznych tortur to dla niej za mało. Ugotujemy ją w oleju. Luxor, przynieś garnek!
Ależ panie, nie dajmy się ponieść emocjom. Nie powinieneś się w to angażować. Pomyśl, jakie sprawy cię łączą z Jake'iem.
Masz rację, Luxor. Na przykład deskorolka. Znam numery, które rzucą Kate na kolana.
W międzyczasie podgrzejemy olej!
Wyobraź sobie, Różo, młodzież wreszcie odkryła moje muzeum. Tutaj się kłębi tłum młodych ludzi. To niesłychane.
Och, Jake, twoje triki są odlotowe. Pokażesz mi następny?
Okej.
Prowadzi ich do nas ciekawość świata. Ten pęd do wiedzy jest zachwycający. Natychmiast wynoś się stąd, ty gamoniu na kółkach! Nie wolno tutaj jeździć! Słuchaj, Różo, te dzieciaki oszalały na punkcie mojego muzeum. Mogłabyś mieć na to wyłączność.
Chodźmy do skateparku.
Hmm?
Dasz mi lekcję jazdy.
Ale Cleo...
Dobra, Jake, to cię zwali z nóg.
Cleo! Gnarly Steelfish? Super!
Nie mogę. Co za oszustka.
Och, moja kostka!
Nie wytrzymam! To jest draństwo, ja ją... Ja jej...
Ufam, że twój ślamazarny przyjaciel ma się dobrze, a więc możemy wrócić do tematu faraońskiego nakrycia głowy. Ślina Luxora nie zdała egzaminu.
Nie rozumiem, dlaczego Jake tak się nią interesuje. Może powinnam zrobić coś ze swoim wyglądem. Fryzura, błyszczyk do ust.
Ależ Cleo, jesteś ładna, nic nie musisz zmieniać. Jake powinien cię lubić taką, jaką jesteś.
Och, panie, to niezwykle trafne spostrzeżenie.
Nie robiłbym tego, żeby się komuś przypodobać. Cóż, tylko że ja jestem doskonały. Wszystkie egipskie piękności szalały za mną, a miałem dopiero siedem lat.
Chwileczkę, to jest to! Załatwię sprawę w stylu staroegipskim. Dawne Egipcjanki to były najpiękniejsze kobiety świata. Tego Kate nie przebije. Tut, pomóż mi wyglądać jak Nefretete.
Z największą przyjemnością poznaj wspaniałomyślność faraona.
To raczej nie skończy się dobrze.
Proszę, zasłużenie jestem władcą wszystkiego, co istnieje, włącznie z modą.
Nieźle.
Jeszcze nie skończyłem. Proszę, teraz jesteś doskonała.
A co to takiego?
Rożek z pachnidłami, no wiesz, zwierzęcy tłuszcz wzbogacony aromatem przypraw sprawdziło się w przypadku Ankhesenpaten, musiała się opędzać od mężczyzn kijem.
A to obrzydlistwo na moich powiekach?
To proszek antymonowy z olejem nie tylko wygląda wspaniale, ale odgania też muchy.
Aha. Cóż, jeśli to działało w przypadku Ankhesenpaten... O!
Tak się cieszę, że wróciłam. Strasznie stęskniłam się za moimi wszystkimi przyjaciółmi.
O, Kleo!
Cześć! Co słychać?
Ej!
Ostrożnie z tą kostką, Kate.
To taki makijaż? Czy po prostu spadłaś z deski i wylądowałaś na twarzy?
<laughs>
Twój znakomity plan, panie, zaczyna działać.
Oczywiście, że tak. I zauważ, że nie ma wokół ani jednej muchy.
Przepraszam, ale mam alergię.
To przez to coś na twojej głowie. Zdejmij to! Wyrzuć to! Kleo, nie widzisz, że to szkodzi biednemu Jake'owi?
Ale ja nie chciałam! Przepraszam, Jake. O, pójdę już.
Przy okazji, Kleo, głowa ci się topi.
Wszystko stracone!
Kleo, jeśli mogę coś sugerować...
Dzięki. Hmm. Jake musi mnie polubić. Ach, dlaczego on nie może oprzeć się tej dziewczynie?
Luxor to proste jak nos Sfinksa. Muszę wezwać Hator, boginię miłości, a ona sprawi, iż nikt nie oprze się Kleo.
Nie, panie. Pamiętasz, co było ostatnim razem? Hator zmieniła się w lwa i prawie zmiotła ludzkość z powierzchni ziemi.
O, to było tylko takie małe nieporozumienie.
Nie sądzę, żeby Kleo chciała, abyś to robił, panie.
Ona marzy o tym. Chce, aby nie można jej się było oprzeć i tak się właśnie stanie. Faraon przemówił! O, wielka ha...
Wzywałeś mnie, Tutankhensetamonie?
O, szybko poszło.
Jeśli chodzi o miłość, Hator widzi wszystko. Pragniesz zaklęcia dla chorej z miłości przyjaciółki? Ale uważaj, miłosne zaklęcia bywają nieobliczalne. Chcesz kontynuować?
Jeśli mogę się wtrącić, wasza żywiołowość?
Czy ktoś podczas mojej nieobecności nadał ci tytuł władcy wszystkiego?
Och, nie, panie.
Więc przestań miauczeć i pozwól bogini robić, co trzeba.
Wiesz, myślałam o użyciu intensywnego różu, ale sądzę, że to przesada. Ten odcień jest bardziej subtelny.
Właśnie!
Jake, przepraszam za ten perfumowany rożek, czy jesteś...
Na twoje rozkazy, najwspanialsza.
Och, szukałam cię, Jake.
E?
Chodźmy się przejść.
A może wolisz pojeździć na desce?
Już pędzę, najwspanialsza. To było dla ciebie, najwspanialsza.
Tak! Jake się mną wreszcie zainteresował.
To na twoją cześć, najwspanialsza!
Nic nam nie jest, najwspanialsza. Bierz moje wszystkie hot dogi, o najwspanialsza! Weź, proszę! Do usług, o najwspanialsza!
Tut!
Najwspanialsza, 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 najwspanialsza! Najwspanialsza, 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 najwspanialsza!
Tut, jak cię dopadnę, zrobię z ciebie mielone kotlety.
Jake! Jake! Och, co się z wami dzieje? Jestem dużo ładniejsza od Cleo.
Cleo, zaczekaj, to dla ciebie, o najwspanialsza.
Co?
A, Cleo, przyszłaś mi podziękować? Hator zna się na swojej robocie, co?
Wezwałeś Hator?
Jasne, że tak. Jeżeli prosisz faraona o pomoc, dostajesz ją. Czy twój deskorolkowy przyjaciel nie może ci się oprzeć?
Tym razem przesadziłeś, zrozumiałeś?
E, mały prezencik byłby lepszym wyrazem wdzięczności.
Co to? Kto mnie woła?
Nie ciebie, mnie! To ci wszyscy faceci, którzy nie mogą mi się oprzeć przez ciebie.
Chciałaś tego!
Jake'a! Tylko Jake'a! Mój mózg uległ mumifikacji, kiedy cię prosiłam o pomoc.
Kleo, starożytni Egipcjanie nie mumifikowali mózgów.
Nie wtrącaj się.
Trzeba będzie poprosić Hator o wprowadzenie małych poprawek.
Ta nie. Nie. Nie nadaje się na przyjęcie do Bastita. Może?
O, wielka Hator! Faraon prosi o pomoc! Jest mały kłopocik z twoim zaklęciem.
O, Tutankensetamonie, ten problem musisz sam rozwiązać, a następnym razem słuchaj moich ostrzeżeń. Zaklęcia miłosne są niebezpieczne. Miłego dnia!
Zawsze to samo. Jeśli faraon chce, żeby coś było zrobione, musi to zrobić sam.
Może powinniśmy błagać ją jeszcze raz o władco cierpliwości.
Dam sobie radę. Zobaczymy. Zamiana wrogów w krokodyle łajno? Nie. Zamiana przyjaciół w hipopotamie łajno? Nie. Aha! Pozbycie się niepożądanych zalotników pasuje!
Ależ panie, dołożenie zaklęcia do zaklęcia Hator może spowodować nieprzewidywalne skutki.
Spokojnie, dobrze wiem, co robię.
Hej, chłopaki, to ja! Faraon będzie potrzebował nowych bandaży, kiedy z nim skończę.
Widzisz, Luxor, jedno zaklęcie i problem rozwiązany.
Czy jesteś pewien, panie, że tak to powinno wyglądać? Ło!
Ojej!
Ja wymiękam. A!
O, o, musisz to zobaczyć, Różo. Teraz pędzę powiedzieć przyjaciołom o moim muzeum. Zbieraj ekipę filmową i przyjeżdżajcie. Są tak podekscytowani, że aż krzyczą z zachwytu. A, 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 a.
Kleo!
O, o, a! A, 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 a. Różo, w moim muzeum pojawił się potwór. Przyjeżdżaj! To jest temat! To... O, o. A!
Jake, uciekajmy stąd!
Nie ma mowy. Muszę znaleźć Kleo.
Da sobie radę. Potrafi zadbać o siebie.
Były tu tłumy. Ta bestia ich wystraszyła.
Bestia? Jaka znowu bestia?
Cóż, zgodnie z mitologiczną wiedzą, był to gryf. Pół orła, pół lwa.
Tak, a ja myślę, że jesteś w całości kłamcą. Chodźmy, sprawdzimy to.
Nie zapomnij o moim nazwisku w czołówce i że jesteśmy otwarci w weekendy i o moim tytule!
Mam lepszy pomysł, profesorze. Może pójdzie pan z nami?
O, ale była jazda, gdyby to był prawdziwy potwór, a nie kolejny marketingowy pomysł profesora Bedetiego. Ratunku! On zaraz mnie zje!
Kleo? Kleo?
Jake, to coś może być wszędzie! Zapomnij o Kleo!
Nie, ona by mnie nie porzuciła.
Ach, dobrze. Zostań, jeśli chcesz. Ja się stąd zmywam. A, nie jedz mnie! Zjedz jego! O!
Tak się nie robi.
O, o!
Młoda damo, to muzeum, a nie tor wyścigowy. Nalegam, abyś zaprzestała tego szaleńczego biegu.
Czego się tak przestraszyła? Chodźcie.
Dobrze, zaraz to naprawię. Zobaczmy. Usuwanie niepożądanych włosów na ciele. Włosy na ciele. A niech to, sprawy nie toczą się tak, jak to sobie zaplanowałem.
Czy nie mądrzej będzie wezwać Hator i królewsko błagać o jej pomoc, wasza upartość?
Wiesz, Luxor, doszedłem do wniosku, że czas wezwać boginię Hator.
Twoja intuicja nigdy nie przestanie mnie zadziwiać, panie.
O, wielka Hator, bogini wdzięku, piękna i miłości, usłysz moje desperackie błaganie! Halo, pomóż mi, ja zrobię wszystko, czego zapragniesz.
Wszystko?
Hator, próbowałem pomóc mojej przyjaciółce Kleo, rzucając zaklęcie, ale spowodowałem katastrofę.
Tutankhensetamonie, próbowałeś spełnić dobry uczynek, ale zapomniałeś o ważnej rzeczy. Sam kiedyś powiedziałeś, że najlepiej jest pozostać sobą. Zgadzam się, odwrócę działanie zaklęcia, ale ustalmy warunki.
Warunki?
Przeszkodziłeś mi w malowaniu paznokci, więc teraz ty to dokończysz.
Goni Kleo! Uratuję ją! Kleo! Nic ci nie jest?
Nic. Gdzie podziała się Kate?
Poszła.
Dobra, Bedeti. I gdzie ten twój potwór?
A, tam! Szybko, włącz kamerę!
Czy ten potwór tu jeszcze jest? Au!
Nie potwór, tylko naganiacz. Bezwstydny naganiacz publiki. Chodź, Floyd, zabieramy się stąd.
Różo, nie unoś się tak! Mam czas na wywiad!
Wiesz, Tut, naprawdę doceniam twoje dobre chęci, ale jeśli Jake nie lubi mnie za to, jaka jestem, to nie jest nam to pisane.
Masz rację. Hator dziś powiedziała mi, że najlepiej jest, kiedy każdy pozostanie sobą. I przyznam, że się z tym zgadzam.
Ja też. Nie sądzisz, że skrzydła byłyby miłym gestem? To jest... Y, y, nieważne.
<laughs> Teraz idę pojeździć na desce. Na razie! Obrót!
Wow! Oho, to było odlotowe. Pojeździmy?
Dobra, super.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Grochoczyński. Dialogi Wojciech Szymański. Dźwięk i montaż Jacek Gładkowski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Cynthia Kaszyńska, Cezary Kwieciński, Tomasz Marzecki, Iwona Rulewicz, Jacek Jarosz, Józef Mika, Jolanta Wołejko, Jarosław Domin i inni.